Cześć, witajcie, witam Was na moim kanale w kolejnym teście. Jest to, będzie to tym razem test wyrzutni od Wolfa, wyrzutni Decibel. Owa wyrzutnia posiada dwadzieścia pięć strzałów w kalibrze dwadzieścia pięć milimetrów. E, gramatura to jest, jak tylko znajdę, to Wam powiem, e, partia dwa tysiące dwudziesty trzeci, a gramatura to jest trzysta siedemdziesiąt pięć gramów neku. Kod produktu to jest osiem siedem jeden pięć. E, więc e, cena Wam się teraz w tym momencie wyświetli. E, owa wyrzutnia jest dostępna na sklepie pironet kropka p l, do którego Was serdecznie zapraszam. E, z kodem rabatowym PiroKrzychu macie piętnaście procent rabatu na, na każdy asortyment razem z tą wyrzutnią. E, więc bez zbędnego przedłużenia zapraszam Was na test. Decybel od Wolfa. Fajne, że ma pociski spinery. Fajne duże efekty. Ładne nawet, migoczące gwiazdki. Kolorowa bardzo jest ładna. Zobaczymy efekt. Finał. Finał też ładny. Migoczące gwiazdki.
Effekt auf jeden Fall sehr, sehr gerne.
Podsumowując wyrzutnię Decibel, jak dla mnie bardzo fajna wyrzuteńka, bardzo fajne połączenie spinerów plus efektu, bardzo ładne kolory miała, migotanie też fajnie długo utrzymywało się na, na niebie, dość spore efekty, no więc takie spokojnie siedem na dziesięć mogę jej dać. A jakby kosztowała troszkę mniej, to ósemkę by mogła dostać. E, ogólnie się zdziwiłem, że Wolf potrafi takie, e, takie fajne wyrzutnie zrobić. Dobra, to nic, e, to wszystko w tym materiale. Dzięki za oglądanie, na razie, cześć.